Przy motocyklu teraz. Ja na przykład przy częstym, powiedzmy, serwisowaniu skuterów czy motocykli napotkałem się na właśnie takiego różnego rodzaju czasami spinki, takie, znaczy może to nie spinki, tylko to są takie plastikowe kołki, które najpierw wtykamy do środka. Zaraz wam zademonstruję, otworzę to przy okazji. Też można powiedzieć, że to jest na zasadzie samczyk i samiczka. Wkładamy bazę tego kołka i tym plastikowym, tu mamy na krzyżak, możemy sobie to wkręcać. W tym momencie z tyłu nam się, oj, poleciało. W tym momencie nam się te kołeczki z tyłu, cztery są akurat nacięcie na cztery, rozpierają i blokują, powiedzmy, tak jak w skuterach najczęściej, to te wszystkie plastiki są właśnie na takie kołeczki rozporowe, tak to mógłbym nazwać, kołeczki rozporowe, które są właśnie tam mocowane, te poszycia zewnętrzne. Jeśli rozkręcimy dalej nasz skuter czy motocykl, na pewno napotkacie na kolejne śruby. Przeważnie są to takiego rodzaju blachowkręty z takimi spinkami wsuwanymi. Zawsze ciągle ich było mało, gdzieś brakowało, więc zakupiłem sobie taki komplet 20 sztuk chyba bodajże kompletów. I jak widzicie, jest taka blaszka. Ona jest specjalnie tutaj, powiedzmy, jakby to nazwać, bo to nie można powiedzieć, że to jest gwintowane, ale jest w pewien sposób tak wyprofilowana, że ten blachowkręt po prostu się wkręca. Oj, wszystko z rąk leci dzisiaj. Ten blachowkręt tutaj po prostu się wkręca w to. Gdzie mamy nasz śrubokręt? Jakby to była śruba gwintowana. Jest to naprawdę połączenie. O, widzicie? Złapało mnie za palec. Wcisnęło te dwie blaszki. Idealne połączenie, trzyma super. No i w skuterach właśnie jest tych połączeń takich bardzo dużo. I często jest tak, że jak ktoś już powiedzmy rozkręcał to, no to wiadomo, że nie ma takiego mechanika, który by rozebrał motor i nie została przynajmniej jedna śrubka. No, I potem, a to mało ważne, niepotrzebne. No i później ktoś drugi kupuje, który jest powiedzmy z podejściem pedantycznym do motocykla i potem właśnie trzeba uzupełnić takie braki takich właśnie blachowkrętów z takimi blaszkami. No oczywiście dodatkowo jeszcze zamówiłem sobie takie ściereczki. Rzekomo bardzo mocno chłoną wodę. Po umyciu powiedzmy skutera czy motocykla możemy sobie taką ścierką wytrzeć do sucha. Nie zostawi nam wtedy plam. Są miłe bardzo w dotyku. Jak będzie ze schłonięciem wody, no to dopiero będę ogólnie rzecz biorąc na testy tych co niektórych elementów z tych gadżetów, no będę mógł dopiero Wam powiedzieć parę słów tak naprawdę wiosną, kiedy to pierwsze promienie słoneczne już wyjdą, że będzie można wyprowadzić swój jednoślad z garażu i wtedy będą te elementy na pewno mocowane. Dodatkowo zakupiłem sobie dwie takie, to nazwać, tak zwane pinlocki. Tylko że to są pinlocki takie uniwersalne i to są dwa, z czego jeden jest antypara, a drugi przeciwdeszczowy. Czyli jeden naklejamy pinlock wewnątrz, czyli ten antyfok, czyli to jest ten antypara, to od środka, a anty-rain proof zakładamy na zewnątrz, czyli to jest ten przeciwdeszczowy, czyli wszystkie krople deszczu rozjeżdżają się nam na boki. Dodatkowo kiedyś już u mnie na kanale jest na filmie pokazany, zakupiłem sobie naklejki na felgi aluminiowe do Hondy. No i z tego względu, że u mnie są dwa rozmiary, bo z przodu jest 13, z tyłu jest 12, no to dwie średnice. Są różne średnice, takie oto naklejki. Nakleja się to na rant felgi. Uważam, że dosyć tak to trochę upiększa nasz motocykl czy skuter. Lubię różnego rodzaju świecidełka, przełączniki, pierdotniczki, no wszystko, co się tylko tam może świecić i strykać. Jest to dla mnie mega fajne. Dodatkowo takie oto odblaskowe oczy. Ja uważam, że takie naklejane oczy w pewien sposób humorystycznie podejdą ludzie do sprawy, a z drugiej strony będę lepiej widoczny dla kierowców, którzy będą jechać z naprzeciwka. No i teraz przejdźmy typowo stricte do upiększania, uwydatnić naszą podróż i ulepszyć użytkowanie motocykla. Uchwyt na lusterko, pod lusterko właściwie, tak. Możemy zamocować na nim naszą kamerę. Jest wykonany z stopu aluminium, naprawdę kawał metalu. Kule są gumowane. Nie ma możliwości po skręceniu tego, żeby nam się to w jakiś sposób przestawiło. Z drugiej strony jest gwint 1/4 cala typu fotograficznego, więc możemy sobie w zupełności przykręcić, tak mówiąc, wszystkie urządzenia rejestrujące, czyli nasze wszystkie kamerki, GoPro, DJI czy jakiekolwiek inne. Na ten gwint będzie pasowało wszystko za pomocą takich oczywiście przejściówek. To tyle. Z funkcjonalności jest naprawdę funkcjonalne, bo można w różnego rodzaju strony to ustawiać tak jak nam odpowiada. Dokręcamy i jest to sztywne na amen. Zakupiłem sobie w końcu stopkę, znaczy poszerzenie do stopki bocznej. Śmieszne, aczkolwiek praktyczne urządzenie, które nakręcamy na naszą stopkę boczną. Mamy duże, większe wtedy pole nacisku na naszą powierzchnię, na której on stoi, przez co motocykl czy tam skuter będzie stał pewniej. W zestawie jest od razu imbusik, też jest wykonane to z aluminium, dodatkowo guma antypoślizgowa w środku, kolor czarny, różnego rodzaju były kolory, ja akurat wybrałem czarny, bo skuter mój jest czarny, więc to na pewno trafi do Hondy i będzie zamontowane jako gadżet wspomagający. Kolejne gadżety, w sumie dwa, to są uchwyty na oświetlenie dodatkowe. To akurat nie będzie już montowane do Hondy S-Wing mojej, do mojego skutera, ale już do nowego motocykla, który będzie, mam nadzieję, w sezonie 2026 zakupiony. Są to aluminiowe elementy do montażu na przykład świateł przeciwmgielnych, długich i mocujemy to na lagi. Tu mamy dodatkowo tak z fasolką taki pierdyknik, który jest tutaj przykręcany Specjalną śrubą dedykowaną. Tak, i w zależności, czy chcecie to do góry, na bok, tak. Tutaj montujemy nasz halogen, który będzie oświetlał nam drogę na wprost. Wykonane z aluminium. Naprawdę widać solidna robota. Wydaje mi się, że to jest wyrobione na CNC. W zestawie oczywiście wszystkie śrubki, podkładki, imbus, by to zmontować. Dwie sztuki, lewa i prawa strona. Teraz jeszcze kolejny gadżecik do mojej Hondy, który trafi. To są dwie śrubki. Jak wiecie, S-wing ma lusterka montowane na przedniej czaszy, a na klamkach są otwory na lusterka. No po prostu tak to Honda wymyśliła. I tam były takie plastikowe zaślepki. No niestety z racji czasu, no niestety nie przeżyły, albo po prostu ktoś tam już próbował coś zamontować i te plastikowe korki po prostu gdzieś się pogubił i wygląda to tak troszeczkę nieestetycznie. Dlatego kupiłem właśnie dwa zestawy. Jeden zestaw to są z gwintem lewym, a drugie są z gwintem lewym i prawym. Czyli jedna jest lewa, druga jest prawa, a tutaj są dwa lewe gwinty, tak? Bo ja to naprawdę z głowy to nie pamiętam, czy u mnie właśnie tam jest gwint dwa razy lewy, czy lewy i prawy, bo też tak się to zdarza, że są takie możliwości. Śrubki wykonane z aluminium w kolorze czarnym są też do wyboru różnego rodzaju te śrubki od ósemki, dziesiątki i dwunastki bodajże. Jak śrubki aluminiowe, no to teraz dodatkowo aluminiowe korki na wentyle. Takie po prostu proste, czerwone aluminiowe zaślepki, kapturki tak zwane, do wentyli motocyklowych. Ja wziąłem 4 dla samochodu, z tego względu, że dwa na pewno trafią do mojej Hondy, a dwa zostawię sobie do następnego motocykla. Jak już wiecie, jakiś czas temu już Wam pokazywałem tego rodzaju uchwyt. To już jest drugi uchwyt, który zakupiłem. Z tym, że poprzedni uchwyt, jaki kupiłem na telefon, on był do roweru i nie miał tłumika drgań. O, w ten sposób. Zasada działania bardzo prosta.
To jest moje etui z przyklejonym takim, z taką drugą częścią no właśnie tego uchwytu. Można to przykleić za pomocą, tutaj jest taśma dwustronna, bezpośrednio do telefonu lub po prostu ja kupiłem sobie takie silikonowe etui i przykleiłem je tu z tyłu, że jeżeli nie chcę, żebym pod ręką czuł ten uchwyt, to po prostu po jeździe na motocyklu wyciągam swój telefon, przekładam do swojego drugiego uchwytu i korzystam na co dzień. Zasada działania to jest tak zwana podróbka uchwytu SP Connect, jak dobrze pamiętam. Jest jeszcze jedna firma, która ma takie dosyć bardzo podobne mocowanie. Która nie jestem pewien, nie pamiętam. Przekręcamy i uwierzcie mi, jeździł on ze mną, był ze mną w Bieszczadach, ale bez tego właśnie tłumika drgań. No, z tego względu, że właśnie szykuję się do zakupu jakiegoś lepszego telefonu, więc tam już wiadomo, że może być stabilizacja obrazu w aparacie wbudowana, więc żeby jej nie uszkodzić, no to właśnie zakupiłem taki drugi uchwyt z tym tłumikiem drgań. Jak widzicie, ja Wam zresztą pokażę, jak to ciągnę z tego. Samsung. O, widzicie, on pracuje na tych gumowych tulejkach. Nie jest na sztywno z motocyklem związany, nic nie uszkodzi. Ten tłumik drgań będzie jakoś tam działał i niwelował wibracje na telefonie. Otwieramy, przyciskamy i możemy wyciągnąć, lub jeżeli mamy telefon w pionie, dociskamy, przekręcamy dwukrotnie i mamy telefon w poziomie. Tutaj nic z tego nie wyleci. To już jest tak przetestowane na rowerze, na motorze. Naprawdę myślałem, że to jako podróbka chińska, powiedzmy takiego znanego właśnie uchwytu, że to długo nie wytrzyma, że to rozleci się. 2 lata. Nic się z tym nie dzieje. Tutaj dodatkowo zakupiłem jeszcze jeden uchwyt, troszeczkę wcześniej. Mocowanie typu RAM, też z antywibracyjnymi tutaj takimi gumkami. Jest to dosyć duży, duży, duży uchwyt. No ale słuchajcie, Jeżeli będziecie korzystać z systemu Android Auto, no to wiadomo, że to Wam już jest niepotrzebne. Ale jeżeli no, nie ufacie dodatkowym gadżetom typu właśnie Android Auto i chcielibyście mieć właśnie korzystać z telefonu, z map Google, bo i tak czerpał będzie baterię Wam z telefonu ten Android, więc stwierdzacie, że to nie ma sensu, więc taki uchwyt do telefonu też Wam się może przydać. Przetestuję go na pewno na wiosnę. Teraz na obecną chwilę nie jestem w stanie nic o nim powiedzieć. Wiem tylko tyle, że ma 6 punktów podpory. Wyciąganie telefonu to za pomocą tutaj przycisku naciskamy, rozsuwa nam się blokada, wyciągamy telefon, idziemy sobie zrobić zakupy, przychodzimy, wkładamy i zamykamy. Dodatkowo wiadomo, że uchwyt tak samo może być i w pionie. Tak, wyciągamy i zamykamy. No, tu jest ten minus tego, że u mnie akurat te dwa szwamcyki dotykają tutaj zgłaśniania telefonu, więc u mnie na tyle jest fajne to, że można jeszcze regulować tutaj te ramiona dodatkowo. O, w ten sposób, więc mogę to przesunąć i ominąć te klawisze funkcyjne ściszania i pogłaśniania. Będzie tak samo się trzymać. Ma też tłumik antywibracyjny. No i dwa ostatnie gadżety to jeżeli zamierzacie zamontować sobie telefon na kierownicy jako wasz główne centrum dowodzenia nawigacją, to wiadomo, że będziecie potrzebować jakiejś ładowarki USB, by naładować swój telefon w trakcie jazdy. Ja zamówiłem tutaj taki najprostszy, bardzo uniwersalny. Mam 12-woltowe gniazdko typu zapalniczka oraz USB typu A z wyjściem 2 A. Uważam, że to w zupełności na podtrzymanie wystarczy, by telefon nie rozładowywał się nadmiernie, a w niektórych nawet spowoduje to, że będzie jeszcze nawet doładowywał nam nasz telefon. Dodatkowo Ta ładowarka ma włącznik on-off. Jeżeli nie chcemy, żeby nie korzystamy, możemy sobie wyłączyć, żeby nie pracowała przetwornica 5V. Jest ona od razu z kablem, z zarobionymi końcówkami do akumulatora oraz najważniejsze z bezpiecznikiem. No i dodatkowo przewodzik USB-C, USB-C. Moc rzekomo 60 W. Sprawdzimy, jak to naprawdę będzie wyglądało. Moi drodzy, to i tak dosyć długi odcinek wyszedł, więc ja dzisiaj kończę. Obserwujcie kanał, subskrybujcie, dajcie jakiegoś lajka lub komentarz, tak żeby ten algorytm YouTube'a troszeczkę tam napędzić. Kto ogląda na telefonie, niech tam od siebie podbije delikatnie film, to też może mi pomóc w dalszej tak jakby karierze tego kanału. Także ja się z Wami dzisiaj żegnam. Do następnego odcinka. Pozdrawiam, cześć!